Aleks Silski po raz pierwszy przed kamerami Huragan T V w wymarzonych chyba nastrojach, bo piąty mecz, piąte zwycięstwo i biorąc pod uwagę, że jesteś obrońcą bez straconej bramki.
Tak, to chyba wymarzony start dla mnie, dla zespołu. Ciężko pracowaliśmy w sezonie przygotowawczym i wyniki mówią się same za siebie.
Yy, Pojawia się oczywiście żartobliwe pytanie: Huragan, co wy robicie? Huragan, co wy robicie? A wy wygrywacie mecz za meczem.
No, gramy swoją piłkę od tyłu, dominuje z, z zespół cały czas od każdego, od pierwszego meczu i strzelamy bramki i to na zero z tyłu. Bardzo dobrze gramy z e, Ratajem i cieszy nas to.
Yy, Wygrać pięć meczów z rzędu to chyba już nie jest przypadek.
E, Początkowo po trzech pierwszych meczach myślałem, że troszkę to był przypadek, lecz naszą grą e, jestem bardzo pewny siebie, zespół jest pewny i mo możemy walczyć o najwyższe cele.
Ale patrząc jednak spokojnie w przyszłość, przed nami jeszcze wiele meczów, w których musimy być skupieni i, i w każdym meczu jednak yy, zaczynać ten każdy mecz od początku.
Dokładnie tak, każdy mecz na następny jest bardzo ciężki, trzeba respektować każdego zawodnika, zespół i grać o zawsze zwycięstwo.
Co nie zmienia faktu, że kolejny tydzień Huragan spędzi na fotelu lidera.
I to cieszy każdego z nas.
Po meczu Huragan Pogoń Łobżenica, z nami drugi trener, grający trener drużyny Pogoni Łobżenica. Łobżenica. No chyba trzeba przyznać, że Huragan dzisiaj ten mecz wygrywa zasłużenie.
No, zdecydowanie. Trzy punkty zostają u gospodarza i chyba nie ma co tutaj dużo mówić. Bar- bardzo mocny przeciwnik dla nas, no.
Ilość,
Dużo, dużo pracy nas czeka.
ilość sytuacji stworzonych przez Huragan w stosunku do drużyny, pana drużyny, no jednak bardzo duża dysproporcja, biorąc pod uwagę też te strzelone cztery bramki.
Oczywiście, że tak. My przyjechaliśmy tutaj świadomi tego, że będziemy musieli ustawić się troszeczkę niżej i poprzeszkadzać w rozegraniu. No ale tak jak wspomniałem przed chwilą, jest to bardzo dobrze zorganizowana drużyna, taktycznie i cierpliwa w rozegraniu, więc te sytuacje nie wzięły się z przypadku.
Dla Pogoni to mecz piąty na boiskach czwartej ligi po awansie. Jak oceniacie ten dotychczasowy dorobek, nie tyle punktowy, ale, ale meczowy?
Nie no, cieszy to, że mamy komplet zwycięstw u siebie i to mi się wydaje, że będzie ważne. Nie oszukujmy się, że jako Beniaminek gramy tutaj o utrzymanie i, i jeżeli będziemy punktować u siebie przede wszystkim, to powinna nam ta zdobycz punktowa wystarczyć, a na wyjazdach będziemy starali się przywozić jakieś punkty. No ale tak jak przed chwilą mówiłem, jesteśmy Beniaminkiem, też uczymy się tej ligi po części i, i musimy, no musimy jeszcze dużo pracować na to, żeby niektórym drużynom dorównać na tym poziomie.
Drużyna Pogoni Łobżenica, patrząc typowo na aspekt statystyczny, cechuje was bardzo dużo strzelonych bramek, ale i również bardzo dużo strzelonych. Chyba na tym czwartoligowym poziomie trzeba będzie to chyba bardziej wyważyć.
No dokładnie, od paru lat u nas ten bilans bramkowy jest ogromny.
Tylko że działa to niestety nie tylko w jedną stronę, ale też na naszą niekorzyść. A po awansie do czwartej ligi, gdzie poziom jest zdecydowanie wyższy niż w tej piątej lidze, w której graliśmy przez trzy ostatnie lata, no, przeciwnik wykorzystuje te błędy, a my nie jesteśmy w stanie odrobić.
Powodzenia w kolejnych spotkaniach i do zobaczenia wiosną.
Ja również gratuluję wygranej i do zobaczenia.